Ciekawe. Bardzo ciekawe. Ciekawe. Pokój wam wszystkim. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Błogosławmy Panu. Alleluja. I powiem wam, że, czy może inaczej, nie powiem wam, że, tylko zapytam was jak? Jak minęły wam święta Bożego Narodzenia? Czy przyszły wam do głowy jakieś myśli natchnione? Czy byliście tak po prostu zabiegani i po prostu tak chcieliście spełnić te uczynki zewnętrzne, że zupełnie zapomnieliście o tym, co tak naprawdę się wydarzyło? Może tak być. Nie musi, ale może. Tak na przykład taki Apostazja Escobar. Marian, nie oszukujmy się. To, co ty powiedziałeś, nie rób drugiemu, co jemu niemiłe. To jest bez sensu. Bo nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, już wystarczy. Nie wydaje mi się, aby tobie było miło cokolwiek, co jemu by miało być miłe. Albo jemu miało być miłe to cokolwiek, co tobie jest miłe. No, zastanówmy się, czy to ma jakikolwiek sens? Otóż pewnie nie. I właśnie dlatego nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, w zupełności wystarczy za wszystko.
Marzy mi się czasem, tylko czasem, zagrać, jak to się nazywało, w Zula albo 5 gier, albo kurczę, nie wiem. Nawet Pac-Man wydaje się być całkiem trudny, jeżeli się nad tym zastanowimy. Zupełnie trudny Pac-Man jest. Zapraszam i polecam. Jacek Zagórski, trzymajcie ciepło i bye. Papa. Shalom, kochani. Shalom. Kurczę, no.